Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Krzaku. No i jak widzicie, zapewne coś jest już nie tak na dzień dobry, bo na dzień dobry dałem za przeproszeniem dupy, <clears throat> bo <laughs> nagrywałem gierkę i nie włączyłem programu do nagrywania. Także początek was ominął. W sumie nie było nic takiego jakiegoś ciekawego, dużo było wywaleń, wypadków, uczyłem się <laughs> obsługiwać przede wszystkim kontrolę nad tym motorem. No to no, jak widzicie, mam drugi motor już wymaksowany. Tu jest pierwszy, pierwszego nawet nie tegowałem, bo nie wiem, za coś go dostałem. Tak, tu jest wyzwanie. Tu nie wiem do tej pory, o co chodzi. Tutaj chyba te motory trzeba po prostu odblokować i dopiero mi jakieś punkty dadzą za to. I prezenty. Coś kliknąłem. O, coś jak w CS-ie. Skrzynkę otwieramy, mamy pieniądze. Aha, to ja to mogę wziąć. Ale dobra, spoko, to już wszystko wiem. Dobra. Może nie, w to nie będę wchodził, bo zaraz wejdę w coś. Gierka ogólnie, powiem wam szczerze, jest fajna, mimo że nie przepadam jakoś tam za motocyklami, to muszę powiedzieć, że no naprawdę, naprawdę fajnie się w nią gra, przyjemnie, zaraz zresztą zobaczycie. Tylko nie wiem, <clears throat> nie wiem, co z tym tu nitro się dzieje, czy to trzeba jakoś wykupić, kurczę, nie mam pojęcia. Ale dobra, lecimy, gramy. <clears throat> Gra ogólnie wygląda tak, to może sobie wyłączymy. Tu jest kampania do przejścia. Jak widzicie, fajnie to wygląda. Kampanię też wam pokażę. Aktualnie jesteśmy na takich drogach, nie wiem, lasowo-miejskich, takich, no kurde, no. I ten, i... O Jezus. To jest właśnie to, że nie mogę tego wyłączyć na stałe. Co chwilę będzie mi się to włączać teraz. No i mamy tutaj ogólnie mapę. Tu będziemy mieli jakiś lód, także przypuszczam, że będzie bardzo ślisko. Tutaj znowu wjeżdżamy w jakieś, nie wiem, pola, łąki, lasy, nie wiem, co to jest. <clears throat> Tu będzie pewnie górzyście, ale mogą być bardzo piękne widoki. Chociaż ogólnie czasu na widoki nie ma tutaj w tej grze, <laughs> bo trzeba patrzeć, żeby w nic, w kogoś nie przypierdzielić. Jest 60. poziom, nie wiem, co jest dalej, także no na razie tutaj męczarni trochę przechodziłem, zwłaszcza z tym szóstym poziomem. No i jego będę chciał na pewno zrobić, bo muszę bliskie wymijanie 10 razy zaliczyć, a to jest naprawdę cholernie ciężkie. Ale jest tu coś takiego jeszcze jak multiplayer, czyli że ścigam się po prostu z inną osobą, losową osobą, za nagrody, które są tutaj pokazane.
I może to będzie najszybciej, najlepiej będzie to pokazać, jak gra wygląda i jak wygląda tutaj gra na multi... O, mamy Turka, fajnie. Tak wygląda ogólnie gra. Steruje się, jak widzicie, już mam wprawę, bo się trochę powywracałem. Na górze jest mapka, w lusterkach tego gościa nie widzę, co najlepsze, ale on jedzie cały czas za mną. Nie spojrzałem tylko na jego ranking, ale myślę, że mi się uda to wygrać. I ogólnie jedziemy sobie motorkiem. No i meta. To są na razie krótkie wyścigi, bo to jest multiplayer, ale na tych kampaniach jest o wiele dłużej. I ogólnie, no aktualnie mam słaby ranking też na tym multi... Dostałem pieniądze, dobra. Mam słaby ranking, jak widzicie 285. O, i znowu słabiutki gościu, jakiś 136, 136 miejsce, 136 punktów, o. Także też bez problemów powinienem to zrobić. No i póki nie wskoczę na jakiś wyższy poziom, to pewnie takie króciutkie trasy będę miał, ale to jest dobre, bo przynajmniej mogę sobie nauczyć się No właśnie, spojrzałem się na iCosa i <laughs> nauczyć się operować motorem, także jak widzicie, no nawet na chwilę nie mogę popatrzeć sobie gdzieś w pokój, bo zaraz będzie boom. A druga sprawa właśnie, jak te reklamy są tak drażniące, a najgorsze jest to, że wyłączyć to mogę dopiero jak wykupię konto premium za 11 zł chyba. Także tak to wygląda. Konta premium na pewno nie będę kupował, bo nie ma sensu moim zdaniem. O, i znowu mamy Turka słabego. Ogólnie co do muzyki, muzyka jest średnia. Mogliby muzykę dać na przykład z Need for Speeda, ewentualnie z Fify. Tam fajne takie są kawałki, nie wiem, czy to jest rock, pop, czy co to tam jest. Tak właśnie wygląda, o, bliskie wymijanie i to muszę też misję na to zrobić, ale na kampanii. A jest to cholernie ciężkie, naprawdę. Ze względu na to, że no jest ciasno na drodze, zresztą zaraz wam to pokażę. Tylko zamknę sobie tutaj kosa. Może zróbmy teraz kampanię. O, widzicie? O, i o to właśnie chodzi. Subskrypcja po lewej stronie 12 zł. Usuń wszystkie reklamy. I to jest to. No, ja na pewno nie będę tego wykupywał, także zrobimy sobie tą kampanię, bo ona jest ciężka, bo jadę z trzema jakimiś ziomkami i muszę to bliskie, o, jakąś Sandrą jechałem z Ameryki. Ogólnie nie widzę ich w lusterkach, ale muszę 10 razy wyminąć, żeby zrobić to. Także już mamy jedno. Już mamy drugie, trzecie, czwarte, piąte i tak śmigniemy sobie.
Na szczęście w tej grze, jeżeli samochód zmienia pas, to włącza kierunkowskaz. Także to tyle fajne to jest i on po jakiejś chwili dopiero. O, zrobiłem. Teraz się tylko nie wywrócić. Jak widzicie na górze na mapie jest dosyć spora ta trasa. Także jest co jechać i jest jak jechać, ponieważ... A dlaczego nie dojechałem do końca wyścigu, tylko wygrałem od razu? No, tego to nie rozumiem. Dobra, nie będziemy darmowego bonusu dali, bo właśnie będą reklamy. <clears throat> I mi teraz będzie pokazywać różne gierki, ale na razie mam swoje gierki, także... <clears throat> Tutaj mamy ukończ etap w ciągu 41 sekund. Czy mój motor jest na to gotowy? Ja to robiłem. Jeżeli mam to odblokowane, to to robiłem. Coś mi się tu zwiesiło z moją kochaną. Dobra. Zwykły wyścig bez kolizji. Dobra, zobaczymy. Graj. O, teraz zadziałało. <clears throat> Ogólnie mam 35 sekund na dojechanie do mety. Nie wiem, jak ja to zrobię. Tu jeszcze jakiś deszcz pada. No i gościu z tyłu nie może mnie wyprzedzić. Ani jeden, ani drugi. Ja nie wiem, czy tam trzeci nie jedzie. No, trzech albo dwóch jedzie. Nie wiem, bo oni tam razem ściśnięci są. Ale ja tam sobie lewym pasem podlecę. Mam 15 sekund. Nie dojadę. Wątpię, żebym dojechał. Chociaż? 9? No jestem już przy samym końcu. No nie, nie. Braknie mi. Braknie mi z 2 sekund. Braknie mi. Czy nie? Nie, dałem radę. Haha, udało się, fajnie. Tu mamy czasówkę. Czasówki są fajne. Nie, bez kolizji. Aha, czyli może być ciężko. <clears throat> No a tak, bez kolizji. Dobra, zaraz zobaczymy, jak tu ze skrętami ogólnie. Trzeba uważać. Bardzo szybko się rozpędza, ale powinienem dać radę. Jadę tutaj, jest dużo samochodów. Byleby mi teraz żaden nie zjeżdżał z pasu. Ogólnie jeżeli oglądają mnie młodzi ludzie, to tak się nie jeździ na drogach, żebyście nie brali ze mnie przykładu przypadkiem, nie? Jeździcie przepisowo, to jest po prostu tylko gra, zabawa i proszę tego nie stosować na drogach. Ze względu na swoje bezpieczeństwo oraz innych kierowców. No jak widzicie, no gierka jest fajna. Fajnie graficznie zrobiona jest. I tu będzie boom. Nie, nie będzie boom. 21 sekund. No dobra.
A tu jakaś gierka chyba MMORPG bardziej, albo survival, przetrwanie. No, chyba tu przetrwanie będzie. A, coś takiego w stylu, no nie, to gierki takie. Bardziej na komputer, nie na telefon. Dobra. Lecimy dalej. No robię tą kampanię ze względu na to, że jestem ciekawy, czy po tej 60. Trasie będzie coś następnego, czy po prostu będzie już sam multiplayer i po prostu będzie to można raz kiedyś tylko sobie nagrać, tak o, żeby się odizolować od innych gier. Ale słaba widoczność jest przez ten pasek na górze trochę. Chociaż tych motorów jest dużo, także ja myślę, że no coś tam dalej powinno być. Ja jestem teraz na której? Chyba na 9. misji i mam drugi motor dopiero odblokowany. Bo te motory też można chyba za klejnoty kupować, nie wiem właśnie. No. No i tutaj subskrypcja znowu wylatuje, bo za dobrze nam idzie. Nie wiem, tutaj ja zrobiłem ten? No nie zrobiłem tego. A czy ja mogę coś tu? No nic, ja jestem na maksa, wymaksowany jestem. Tu potrzebuję 125 diamentów, mam tylko 48. No, zdobądź ten motor za darmo z subskrypcji. Nigdy w życiu. Ale ten już jest mocny. Ten jest na maksa i szybkość ma na 49, 42 przyspieszenie, 80 hamowanie, sterowanie 100. Nitro tam chuj. Ten jest bardzo podobny. Jest nieulepszony, co najlepsze. Chyba że jest pokazana jego... Ale nie, no nie może być motor lepszy z taką samą szybkością jak ten gorszy. No to chyba na starcie jest już takie coś. <laughs> Ale śmieszny motor jest. No, ten wyścigowy będzie posuwał. O. Ten nawet taki dziwny. Śmieszny. I to było na tyle. Tu był pierwszy, teraz mam taki. Także zobaczymy, zobaczymy. Jak tam moje wyzwania? Tu się coś dzieje? Coś się dzieje. Ale nic nie mogę dotknąć. No niestety. Dobra, wracamy do gry. Wróćmy do gry. Więc tak. <clears throat> Jesteśmy na poziomie 10. Misja dodatkowa. Wykonaj bliskie wymijanie 10 razy. Ja tego nienawidzę po prostu. A i nie to włączyłem. Uciekaj mi stąd. Idź na tą stronę w ogóle. No nie wiem, by trzeba było te klejnoty kurcze zdobywać. Raz tylko przegrałem tu na multiplayerze. No tu Amerykanin jakiś. No on też nie wygra, bo to już po starcie widać. Tam na prawo morze jakieś jest? Czy morze? Jakaś rzeka chyba. Nie ma... Zaraz zobaczę. Nie, nie ma możliwości obracania kamery, także... Aha, tu wciskam, to hamuje, dobra. Tak patrzę właśnie, co mnie tak zarzuca. Lecimy na następny. Oczywiście reklama, bo to normalne.
My God, that's impressive.
Niestety tych reklam nie mogę wyłączyć. O, i level nawet zdobyłem. Może jakiś motor ale blisko byłem motorku. No trudno. Dobra, co my tu mamy? Poziom 10, dobra. A, ja multiplayera. Czemu ciągle ja mam 285? Kurczę, może to od motoru zależy. Im lepszy motor, tym więcej jakichś tam tych punktów, no nie wiem. No szkoda, że w tym multiplayerze są takie kurcze krótkie trasy i że jest sama prosta, nie? Ale może z czasem to się jakoś zmieni. Dobra, i zagramy sobie o klejnoty. Te klejnoty potrzebuję. Nagroda 9999. Coś się zmuliło chyba. Bo jadę sam w ogóle. Bez nikogo. Ciekawe, co to jest to w prawym rogu dolnym. Nie wiem, dziwne. Może to jest to nitro właśnie, które muszę jakoś odblokować. Chociaż to wygląda, jakby on stawał na kole, ale no. Wygrana, no ale no co wygrałem? Wygrałem 10 klejnotów i 6 stów, a pisało, że 10 tysięcy. Jakiś bóg. Dobra, ja myślę, że na razie możemy zakończyć sobie ten multiplayer. W to grałem na komputerze. Ciekawe, jakby się w to grało na telefonie. Tak się zastanawiam. Pewnie ciężko. Dobra, multiplayera zostawimy już w spokoju. Ja bym zrobił sobie to.
O. Jeszcze z gościem jadę, muszę uważać. I 10 wyminięć. No już się tak troszkę zapewnie poczułem. Nie mało co się to źle nie skończyło dla mnie, ale właśnie. To jest właśnie to ryzyko. Tego nie lubię, tych misji z tym wymijaniem, bo im dalej jestem, tym coraz gorzej mi zauważyłem idzie. Tu mam dalej czasówki, tam potem znowu jakieś wymijanie jest. A, tu z trzema w ogóle jadę. Tam jakieś eliminacje w poprawym czas mi leci, nawet nie wiem, co to jest. A, od nowa, dobra. Jeszcze jeden samochód. Dobra, nice. Teraz muszę uważać, żeby mnie ten za mną nie wyprzedził. No i ja nie wiem, dlaczego tak jest. Kurde, może ja to misję robię i dlatego. Tararara. <clears throat> Dobra, ja myślę, że jeszcze byśmy sobie zrobili tutaj tą jedną traskę. Bo tu trochę mamy, widzę tego jeszcze. Wygraj bez kolizji, proszę bardzo. Śnieg sypie, albo deszcz, deszcz. O, limuzynka. Tu jakiś ekstra czas, czyli co, jakiś czas tu mamy? Tak, jest czas, kurde. 20 sekund, tu dostanę następne. 15. No, ten sobie skręca. Widzicie, nie patrzą w lusterka, a ja potem się wywracam. Ginę. Dobra, <clears throat> udało się to zrobić. Gas station. Także ja myślę, że na dzisiaj będzie wystarczająco. Udało się zrobić trochę multiplayera. Nie wiem, na tą misję to będę musiał albo to nitro odblokować, albo lepszym motorem to zrobić, bo nie wiem, no braknie mi zawsze, ostatnio też, wcześniej jak jechałem, no to nie wiem, z 2-3 sekundy też mi brakło, czyli po prostu motocykl jest za słaby na to, no ale ogólnie Źle nie jest. Także dziękuję bardzo za uwagę. Zapraszam do lajkowania, do subskrybowania przede wszystkim. No i widzimy się w następnej gierce, bo jest jeszcze jedna gierka, którą chciałbym wam pokazać. Może, bo to jest chyba najprawdopodobniej gierka online, także jakby ktoś miał ochotę, to jest strzelanka podobna do CS-a, także jakby miał ktoś ochotę, to zapraszam do kontaktu. Może coś tam razem zagramy, może też ktoś gra w tą grę. Także dziękuję bardzo za uwagę i udanego wieczoru życzę. I jeszcze do zobaczenia dzisiaj w razie czego. Na razie.